Kieżmarski szczyt to jest ten. To jest chyba Kieżmarski, tak mi się wydaje. Łagodny szlak, ale tak męczący, że ja pierdzielę. I idzie się dalej tam na ten Staw Łomnicki. Jak to wygląda? Idę tu. Tam też jest jakiś szlak. Jestem na skalnatym plesie.
Ja muszę iść gdzieś pewnie gdzieś tam, tam, tam i potem na ten Kieżmarski tutaj. Tam dalej widać Grań Wideł, Łomnicę. Ale widoki. I tutaj skręcamy w lewo, w taki jakby żleb. Po tej stronie podobno, tak pisze w przewodniku, że trzeba iść tu i tam, na ten Huńcowski szczyt. No i idę, idę pod tą górę, na ten Huńcowski szczyt. W takich kamieniach. Strasznie męczące podejście, strasznie. Cały czas, kurde, pod górę i pod górę.